Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy cię ktoś zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca. Można by sobie pomyśleć, że ta dzisiejsza Ewangelia jest o kulturze stołu, o savoir-vivre, o tym, żeby nie pchać się na pierwsze miejsca, bo to stwarza y, zawiłą sytuację y, społeczną, sprawia, że gospodarz potem musi cię przesadzać na miejsce drugo-trzeciorzędne. Jak usiądziesz na pierwszym miejscu, to ktoś ważniejszy od ciebie nie będzie miał gdzie usiąść. No ale to nie o kulturze, nie o savoir-vivre mówi Pan Jezus. Ta opowieść nie jest o uczcie, ona jest o życiu. A to dlatego, że uczta jest skrótem życia, jest symbolicznym podsumowaniem całego życia. W tym, jak ucztujemy, w tym, jak zasiadamy do stołu, w tym, jak przeżywamy wspólne bycie przy stole, jak w soczewce skupia się cała nasza duchowość, całe nasze doświadczenie ludzkie. Jest stół wspólny, jest skrótem tego, jak żyje rodzina. Stół wspólny, jak w soczewce, skupia to, jakie masz wnętrze. Opowiada jakąś prawdę o tobie. To jak jesz, z kim jesz, co jesz. Hmm. Ucztowanie i stół jest takim symbolicznym podsumowaniem tego, jaki jesteś w środku. Więc Jezus dziś, gdy mówi o tym, żeby nie zajmować pierwszego miejsca przy stole, to tak naprawdę mówi o tym, że takie ważne jest, żebyśmy nie czuli się od innych lepsi, nie pchali przed innych, bo potem będzie upokorzenie i to upokorzenie jest normą wobec pysznych. I że bardzo potrzebujemy zacząć tak poważnie obserwować siebie przy stole, żeby zrozumieć, co widzą ludzie, gdy patrzą na nas w codziennym życiu. Do zobaczenia jutro.